And all through my coffee break time.
Siemano, witam was po raz kolejny w Metro Last Light. Tu musimy po prostu, nie wiem, czy po cichu, czy co zrobić, bo będzie problem. Czekajcie, ja bym zrobił na przykład tak. Na noża gościa wziął. O. Dobra. Dobra. <laughs> Po cichu tylko musimy przejść. Tam nie ma przejścia. To by się przydało jakieś przejście. Idą. Cholera. Czekajcie. Się schowam tu. To mnie nie będzie widać. Jestem w ciemności. Zobaczę trupa. Jajajajaj. Będzie dym. Nie, nie było. On ślepy jest. Tam jest jeszcze jeden gość. Bank, tam był jeszcze jeden. Jest. Dobra. Po cichu. Słuchajcie, może mi się uda w końcu po cichu to zrobić. Cholera wie. Fajnie by było. Chociaż raz. Nie wiem, gdzie oni są tutaj. Tak po cichu się skradam. Cholera. Tam jest wróg. Czy to rozjebać? Strzeli mnie? Nie.
To wiesz, mam dużo amunicji, jak na razie. Zbadać teren. Tam jest jeden, nie? A reszta? Tu ktoś jest, nie ma. Tam jest jeden. Czy dwóch nawet, dwóch. Cholera. Tu jest jeden tylko. Czekajcie, bym zabił tego. Dobra, jest. Udało się. Teraz co zrobić, żeby tych dwóch tutaj ściągnąć? Tam jest trzech. W ogóle. Tu jest nasz...
Пощади! Пощади!
Co za gość, nie żyje. Amunicja, różne dziwne rzeczy. To nam się przyda. Tu muszę otworzyć, czekajcie, ale... Kurwa, chciałbym pozabijać tam tych gości jeszcze. Nie wiem, czy to mi na dobre wyjdzie, żeby tutaj po prostu się wbijać do nich. Tam widzę jednego, drugiego, trzeciego, nie? I co, wszyscy? Mam nadzieję. To była pierwsza misja, którą wykonałem na cicho. Może tu jeszcze ktoś siedzi? Nie. Co to? Czegoś się napiłem, słuchajcie. O! Patrzcie na to. Kurwa, jestem pijany. Ha! Zgaś. Co ty robisz? Rozbija. <laughs> Po to, żebym to pił, to nie wiem.
Teraz możemy iść do tej dziewczyny tam, która tam siedziała. Tak? Wszystko zrobione? Chyba tak. Wszystko zabrane? Mam nadzieję. Tu pistoletów nie potrzebujemy innych. Dobra. I tu jest ktoś, kto... O ty gnoju. O ja. Ciu, ciu, ciu. Tu jest zapis. Muszę to zapalić. Teraz w którą stronę? Stawiałbym chyba na tamtą, ale patrzymy na mapę. Tak. Tak, na tamtą. Spierdolili gdzieś do kanałów. Nie wiem gdzie. Tu jest jakiś potwór. Jak tam wygląda moja ta latareczka? Dobrze? Okej. Słuchajcie, dobra. W tą stronę wiem, jakbym iść teraz. Czy dobrze? Nie, no nie dobrze. Nie wiem, o co chodzi. Pokazuje mi tutaj, żeby iść. Co to w ogóle za notatka była? Ja tam nie mogę wejść. Ale notatkę miałem jakąś, tak? Czekajcie, notatki, notatki. Dziennik. Aha, który to był teraz?
Ktoś mi kiedyś powiedział, że metro stoi na wodzie, która nie wciera się do tuneli tylko dlatego, że na stacjach pracują automatyczne pompy i zapobiegają zalaniu. Ale są też takie miejsca jak to, gdzie tunele zamieniły się w podziemne rzeki, a stacje wyspy. To mnie nie powstrzyma, będę kontynuował pościg nawet na wodzie, już widać. Czy to jest ten wpis? No tak, chyba tak. Tylko dlaczego to mi pokazuje cały czas do przodu? W jaki sposób ja miałbym niby tam wejść? Chyba że muszę po prostu iść tamtędy jakoś. Tutaj nie ma wejścia. Cholera, straszą mnie łańcuchy. Fuck. To nie ma tu wejścia, nie, nie. To nic nie ma. Tylko bimber pędzą. <laughs> Ha, ale jaja. Przecież... No i mam skręcić tu. No. To dobra. Słuchajcie, może ja nie widzę czegoś. Ja to jestem... Pff. Mam wysadzić to? Marnuję amunicję. A co tu pisze? Nie umiem po rusku czytać. Cholera. Zaraz, ale jakbym chciał przejechać na przykład tutaj tym gównem, tam co zmieniałem, nie? Tylko czy to by mi nie pokazało przypadkiem, może... Mogę spróbować jeszcze ewentualnie wziąć ten, to coś i rozjebać.
Nie, to nic nie daje mi. Słuchajcie, nie wiem, czy dobrze robię, ale chciałbym po prostu tu wjechać, bo chyba nie na darmo przestawiałem tu to gówno. To gówno, o, tu. Żeby tam jechać po prostu, nie? Chyba że ja mam tędy iść po prostu. O, może mam tędy iść. Też jest inna droga. O, to chyba tędy. Cholera. O, jest zapis, czyli dobrze, dobrze, dobrze. Tędy miałem iść. Ten granaty rzucałem. Pss. Masakra, nie? <laughs> Niestety. Tak czasami jest, że... Aha. Czasami tak jest. Dobra, ale teraz co? O ty w mordę! Wow. Wow. Dobra, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Cały czas patrzę, gdzie mam iść. Tutaj, ale... Kurde, czasami to mnie tak denerwuje. Tu trzeba coś doładować chyba, czy coś, żeby tam bramę otworzyć. No ja tam nie wejdę. Nie wcisnę się po prostu. Puh. Dobra, słuchajcie, cofam się całkowicie do tyłu. Do tego miasteczka aż. Więc nie wiem, czy to coś mi pomoże.
No nie, no ludzie. Tu do samochodu mogę wejść? O, jest, wiem, patrzcie na to, ile mu się... Jak ja się namęczyłem, ja z pół godziny tam łaziłem i nie wiedziałem, o co chodzi w ogóle, nie? Ja pierdykam. Co za gra. Mam wsiąść do samochodu swojego własnego, nie? Mam się cofnąć aż na sam dół. Ja pierdzielę, ale jaja po prostu. No teraz to tak, teraz to rozumiem. Pojedziemy sobie wszędzie, a ten frajer to będzie dalej siedział, nie? No to siedź se, nara. Ja pierdzielę. Już, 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 już. Uciekamy z tego radioaktywnego czegoś. Dobra, już przechodziłem z 10 razy po tym. Masakra. Ja w sumie niepotrzebnie szedłem tutaj aż tak dalej. Mogłem sobie podjeżdżać za każdym razem, nie? Chyba. Ty. I jaka masakra. Po prostu nie ogarnąłem tego. To fail roku po prostu, nie? Ja myślałem, że dojechałem do tej wioski, koniec, już zostawiłem furę i idę dalej pieszo, nie? <laughs> Jezu. Tragedia, to straszne po prostu. O, dobra, jedziesz dalej. Musisz to rozpieprzyć teraz. Jazda. Dobrze. A, teraz jest dopiero koniec. Koniec drogi. O, no tak. Silnik rozpieprzony. <laughs> Ja się to pożegnałem już dawno temu. A że ten... Że... Teraz odkryłem, że <laughs> można tobą jechać dalej. Tak myślałem, że mam wrócić się. Myślałem, że ten frajer, co tam siedzi, ma ten... Ten frajer, co tam siedział, on miał ze mną jechać, nie? A to tą furą jeszcze miałem tutaj. No to ciekawe jest. Czy ta woda taka radioaktywna, czy nie? No nie, na szczęście nie. Dobra, tutaj mogę wejść tylko. O.
Coś idzie do mnie. Aha. O, czy się tu nie ruszam stąd. Nie ma go. To z przodu. Z przodu, z przodu. Nie, z tyłu. Gdzie on kurwa jest? Z przodu, z tyłu, z boku. Ale jak ja mam stąd wyjść? Tu nie. Gdzie jesteś? Słyszę cię gdzieś. Czekajcie. Dobra, jeżeli ja tutaj mogłem wejść, to pytanie jest takie... A, to jest tutaj, gdzie nie mogłem przejść wtedy. A, widzicie, to wszystko ma swój jakiś tam sens, ale... Tędy, dobra, w środku. Jest tu jakiś frajer gdzieś. Słychać cię. Jesteś, co? Podładuję jeszcze baterię. Tam jest. Chodź. Zapis. Gdzie jesteś? Się musiałem wjebać na jakieś gniazdo. Znowu. Słyszycie? Gdzieś tu. Tam coś miga. Coś tam trzeba włączyć. Kurwa. Słychać. Mam koledzy.
Pierdalaj. Przyszedłem do akcji, dawaj, dawaj, dawaj. Pomóż mi, człowieku. Patrzcie, co się dzieje. Kurwa, on z tyłu mnie zaszedł. Ty frajerze. Jezuniu. Apteczka, szybko. Apteczka. Ja pierdzielę, po prostu masakra. Muszę iść stąd, szybko. Apteczka. Zmień. Uciekaj. Czemu nie biegniesz? Pewno coś źle robię, nie? Na pewno. Muszę po prostu stąd uciekać. Jezu. Nie, no zabiją mnie, zabiją mnie. Po prostu mnie zaraz zabiją. Już nie potrafię obronić. Ty frajerze pieprzony. Nie wiem, gdzie mam iść.
Давай к причалу!
Do przystani, no to gdzie mam iść?
Эй, ты там! Запрыгивай!
Nie mogę przejść.
Давай, давай!
Nie mogę przejść.
Бегом сюда!
O Jezu.
Сожрут же и не подавятся!
Ale no to jest masakra tutaj. No stryjaj, tylko że mam mało amunicji. Ostatnia apteczka.
Получи, тварь!
Cholera.
Ну ты вообще ненормальный!
Tu mam amunicję.
Чего делал там, да еще в одиночку?
Fuck.
Ладно, позже расскажешь.
Ludzie, to co tu się działo?
А пока выходим на фарватер и полный вперед на базу!
Oh lord. Dobra.
Снега наверху начали таять. Теперь к традиционным дрезинам добавились лодки и рыбаки.
Tu zakończymy już ten odcinek. Normalnie myślałem, że nie dam rady, ale jakoś to przeżyłem.
Один из них появился как нельзя кстати.
Także zapraszam na kontynuację już niedługo.
Скоро будем на Венеции. Павел, скорее всего, уже там.
Na następny odcinek. Trzymajcie się. Na razie.